Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie. Nie wolno się zgadzać na kłamstwo. To słowa błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Dlaczego padają w dzisiejszym podcaście, w dzisiejszym dniu? Ponieważ dzisiejszy dzień jest dla nas niezwykle ważny. Dziś obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Duchownych Niezłomnych. I właśnie o tym dziś będzie podcast. Dzień tych, którzy nie bali się mówić prawdy w czasach, gdy za prawdę ginęło się w błocie i milczeniu. Jednym z nich był właśnie błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Człowiek, który pokazał, że kapłan nie potrzebuje pałki, żeby walczyć ze złem, bo wystarczy mu Ewangelia, różaniec i oczywiście odwaga. Ale jego przesłanie to nie historia zamknięta w muzeum. To żywy manifest przeciwko kłamstwu, które choć dziś nosi garnitur i mówi językiem równości, nadal niszczy ludzkie sumienia. Być może dużym zaskoczeniem okaże się rozpoczęcie tej refleksji nad myślą księdza Jerzego od wykazania takich ateistycznych źródeł marksizmu i tego, że unaocznie proces instalowania na gruncie polskim opracowanej w Związku Sowieckim bezbożnej strategii, którą oczywiście komuniści posługiwali się w walce z wszelkimi przejawami religijności. W ramach obowiązującej w Polsce ludowej poprawności politycznej w karby zaplanowanej na szeroką skalę ateizacji ujęto nie tylko miliony ludzkich sumień, ale przede wszystkim Kościół. Ten Kościół, który od czasów Mieszka Pierwszego kształtował duchowość i sumienie narodu. Zauważmy, że zainstalowana przez sowieckich ateistów aparatura bezpieczeństwa czyniła wszystko, by za pomocą propagandy uczynić Boga i Kościół nieobecnymi w przestrzeni publicznej, politycznej, społecznej i oczywiście kulturowej. Paradoksem historii jest to, że komuniści kierowali się zasadą Ewangelii. Uderzcie pasterza, a rozproszą się owce. I rzeczywiście uderzyli. Pierwszy raz zamykając w więzieniu kardynała Stefana Wyszyńskiego. Drugi raz mordując kapelana Solidarności księdza Jerzego Popiełuszkę.
I wreszcie na myśl przychodzi mi tutaj Marks i Lenin. To oni uznali religię za opium dla narodu, dla ludu, dla mas. W ich doktrynie Kościół był organem reakcji burżuazyjnej. Lenin mówił wprost: marksista winien być materialistą, czyli wrogiem religii. Dlatego na pierwszym miejscu powinien stawiać obowiązek walki z religią. To był fundament systemu, który chciał wykraczać poza obowiązujące prawo, który chciał wykarczować społeczne korzenie religii. Nie przez dyskusję, lecz przez rewolucję świadomości. A sam Lenin przecież był osobą religijną. No może to stwierdzenie cię zaskoczy. No tak, bo co mówił Lenin? Lenin mówił wprost: socjalizm to moja religia. To jego cytat. I to właśnie była antyreligia, nowa wiara, w której Bogiem był człowiek, a grzechem, uwaga, wiara w Boga. To z takiego myślenia zrodziła się burżuazyjna doktryna, która uczyła, że wolność człowieka oznacza wyrwanie z serc wszystkich ludzi uczuć religijnych, a więc zniszczenie duszy w imię tego wyzwolenia. Mikołaj Bierdiajew, myślę, że jeden z najważniejszych filozofów dwudziestego wieku, który demaskował i zdemaskował komunizm, pisał, że rewolucja bolszewicka wyzwala nie ducha, lecz gniew i zło w człowieku. W marksizmie fabryka miała tworzyć nowego człowieka. W tej wizji człowiek silny i bogaty nie potrzebował Boga, bo sam chciał nim być. Komunizm, pisał Bierdiajew, nie może żyć bez wroga. Jeśli wroga nie ma, to trzeba go wymyślić. I właśnie w Polsce wrogiem stał się Kościół. Nie dlatego, że walczył politycznie, ale dlatego, że głosił prawdę o człowieku. A dla ideologii, która chciała człowieka zredukować do narzędzia, prawda o jego duszy była po prostu niebezpieczna. I w Polsce stworzono aparat do walki z Kościołem. W Polsce wróg był oczywisty, dlatego władza szybko przystąpiła do demontażu Kościoła. W strukturach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych powołano Departament Czwarty, zajmujący się walką z wywrotową działalnością kościołów. Później powstała w jego y, ramach tak zwana Grupa D, komórka do działań dezintegracyjnych. To właśnie w jej łonie Rodził się plan niszczenia duchowieństwa, inwigilacja, kompromitacja, jakaś psychoanalityczna presja, prowokacje i oczywiście werbunek. Grupa D działała aż do momentu zabójstwa księdza Jerzego Popiełuszki. Potem zmieniono nazwę tej ekipy, ale nie zmieniono metod. Wszystko to pod bezpośrednią kuratelą sowieckich służb specjalnych. Na rok przed morderstwem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku władze komunistyczne zorganizowały konferencję Zagrożenia ideologiczno-polityczne wynikające z działalności kleru. Wśród słuchaczy byli ci, których postawiono w stan oskarżenia w związku z zabójstwem księdza Jerzego. To tam pułkownik Adam Pietruszka instruował, że zadaniem państwa jest ograniczanie politycznej wrogości. Wrogości oczywiście nie ludzi, ale hierarchii kościelnej i odsuwanie Kościoła od życia publicznego. Metody miały pozostać te same, które zastosowano przy utrwalaniu i zaprowadzaniu władzy ludowej w Polsce. Wreszcie, kiedy docieramy do samej osoby księdza Jerzego i jego autorytetów, kardynała Stefana Wyszyńskiego, Jana Pawła drugiego czy też Piusa jedenastego, chcę powiedzieć jedno. Ksiądz Jerzy nie działał w próżni. Budował w jakimś sensie swoją teologię na nauczaniu świętego Jana Pawła drugiego i błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Papież powiedział o księdzu Popiełuszce: ten kapłan, męczennik, pozostanie na zawsze w pamięci naszego narodu jako nieustraszony obrońca prawdy, sprawiedliwości, wolności i godności człowieka. A ksiądz Jerzy przypominał słowa prymasa. Ludzi mówiących w prawdzie nie trzeba wielu. Kłamstwo jest detaliczne i sklepikarskie. Musi mieć wielu sług, ale prawda się obroni sama. W jego kazaniach brzmi echo encykliki Divini Redemptoris Piusa jedenastego, gdzie mamy do czynienia z potępieniem komunizmu w samej jego istocie. Ksiądz Popiełuszko pytał, jak możesz pojednać się ze swoim sumieniem, jeśli w jednej kieszeni nosisz różaniec, a w drugiej legitymację partyjną?
To pytanie chyba jest wciąż aktualne, bo dziś wielu nosi w jednej kieszeni różaniec, a w drugiej smartfon z ideologicznymi aplikacjami, które mówią im, jak modernizować wiarę, jak przekształcić katolicyzm w pewnego rodzaju instytucję pożytku publicznego. Chodzi o Kościół. I wreszcie ksiądz Jerzy widział, że utrwalana przez lata materialistyczna koncepcja człowieka prowadzi do zniszczenia duchowości. Dziś ta koncepcja wróciła w formie chociażby pewnej ideologii gender. To ideologia, która, jak zauważyłeś, odrzuca rozumną duszę człowieka. W jej miejsce wstawia tylko i wyłącznie dowolnie modelowane ciało. Ciało, które można dowolnie modelować. Przecież to jest powrót do rewolucji Engelsa, który w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku uznał za pierwszy antagonizm różnicę między kobietą i mężczyzną, oczywiście w monogamicznym małżeństwie. Dziś to samo powtarza się w podręcznikach, w szkoleniach i niestety w edukacji. I to za pieniądze katolickich, chrześcijańskich podatników drukuje się książki, które mówią dzieciom, że płeć można dowolnie modelować, że można płeć wybrać tak, jak wybiera się na przykład kolor włosów do farbowania. W gender człowiek przestaje być sobą, staje się projektem, plastycznym materiałem, eksperymentem kulturowym. Ksiądz Jerzy widział w tym duchową kontynuację, tak byśmy powiedzieli, komunizmu. Stworzyć człowieka, który nie ma duszy, nie ma sumienia, nie ma Boga. Taki człowiek nie jest wolny, ale jest łatwy do sterowania. I dlatego ta rewolucja genderowa to jest nic innego jak pewien eksperyment, który, jak powiedział pewien filozof, jest gorszy niż bolszewizm. Bo tamten zabijał ciało, a ten zabija duszę. Wreszcie takie trzy aspekty. Prawda, miłość, wolność. Co to jest? To jest taki duchowy testament księdza Jerzego. W centrum teologii księdza Popiełuszki stoją właśnie te trzy słowa. Prawda, miłość, wolność. To nie są slogany. To jest taka duchowa mapa przetrwania dla człowieka, który chce w tej rzeczywistości społeczno-kulturowej pozostać sobą. Podczas beatyfikacji arcybiskup Angelo Amato przypomniał, że ksiądz Jerzy patrzył na świat oczyma wiary.
Nie nienawidził, nie potępiał, demaskował zło, ale modlił się za błądzących, bo jak mówił, walczę z systemem zła, a nie z człowiekiem. I to jest klucz, bo zło zawsze będzie miało nową formę. Dziś nie w czerwonym sztandarze, ale w tęczowej fladze. Ale duch jest ten sam. Odsunąć Boga, rozbroić sumienie człowieka, ośmieszyć wiarę. No i wreszcie taka konkluzja. Co z tą prawdą? Prawda, moi drodzy, dużo kosztuje, ale jak mawiał ksiądz Jerzy, ona wyzwala. Ksiądz Jerzy mówił wprost: za prawdę się płaci, tylko plewy nic nie kosztują. To jest zdanie, które dziś musi znaleźć się w naszych systemach myślenia. To jest dziś zdanie ostrzejsze niż kiedykolwiek, bo dziś nie zsyła się nas za prawdę na Rakowiecką. Dziś usuwa się nas z mediów, wyklucza z uczelni, ze szkół, odcina od grantów, odbiera zasięgi. Ale zauważ, mechanizm jest ten sam. Chrześcijanin, jak powtarzał ksiądz Jerzy, nie może ograniczyć się do potępienia zła. No nie można ciągle mówić i w kółko powtarzać, to jest złe, tego nie róbcie, potępiamy to. Co mówił ksiądz Jerzy? Że chrześcijanin musi być świadkiem dobra, rzecznikiem prawdy i obrońcą wolności i miłości. Bo prawda nie ginie. Prawda jest nieśmiertelna. Dopóki w Polsce będą ludzie, którzy jak ksiądz Jerzy nie zgadzają się na kłamstwo, dopóty Polska nie zginie. W świecie, który coraz głośniej domaga się, by Kościół milczał, błogosławiony ksiądz Jerzy przypomina, że nie wolno milczeć, nie wolno zdradzić Chrystusa za jałowy spokój, bo zło zwyciężymy tylko wtedy, gdy będziemy mu się przeciwstawiać, ale nie osobiście, nie na pięści, nie na jakąś walkę, ale gdy będziemy mu się przeciwstawiać prawdą i dobro, i dobrem. Prawda dużo kosztuje, ale tylko prawda jest w stanie wyzwolić człowieka z wszelkich form iluzji. I na koniec warto postawić pytanie, co należy zrobić, jaką postawę należy przyjąć, bo widzimy wyraźnie, że w obecnych czasach trzeba również dużo mówić o godności człowieka.
Należy również, a może przede wszystkim pamiętać o tym, że sytuacja Kościoła będzie zawsze taka sama, jaka będzie sytuacja ludzi. Tego uczył nas ksiądz Jerzy. Kościół to nie tylko hierarchia kościelna, ale cały lud Boży. To milionowe rzesze ludzi, którzy tworzą Kościół w bardzo szerokim pojęciu i kiedy ludzie cierpią, kiedy ludzie są prześladowani, to i Kościół również odczuwa to na co dzień. W tej materii można przyjąć dwie postawy, statyczną i dynamiczną. Postawa statyczna wyraża się w oczekiwaniu na przyjście ludzi do kościoła, aby w momencie, kiedy przekroczą próg świątyni, powiedzieć im o ich godności, którą daje im Chrystus. Zauważmy, że taka postawa wiąże się z przyjęciem pewnych schematycznych działań. W tej materii ksiądz Jerzy ma nam coś do zakomunikowania. Co nam mówi? To jest jego cytat. Zobaczyłem, jak Ewangelia zmienia człowieka. Kiedy zwykle jako księża spotykamy się z ludźmi stale wierzącymi najczęściej w świątyniach, może mniej to dostrzegamy. I ta postawa druga, dynamiczna. Ją cechuje wyjście do ludzi i bycie z nimi. I tą postawę wcielał w życie błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, mówiąc odważnie: już nie potrafię zamknąć swojego kapłaństwa w kościele, choć tylu różnych doradców mi podpowiada, że prawdziwy polski ksiądz nie powinien wychodzić poza kościelne ogrodzenie. Będę wśród swoich robotników, dopóki tylko będę mógł. Zobaczcie, wnioski, które płyną z tej lekcji, którą daje nam właśnie ten męczennik, są aż nadto jasne. Jakie? Mamy wypowiadać prawdę, gdy inni milczą. Naszym obowiązkiem jest stać przy prawdzie, jak mawiał ksiądz Jerzy, choćby miała ona wiele kosztować. Dlaczego? Odpowiada nam dalej. Bo za prawdę płaci się. Tylko plewy nic nie kosztują. Dlatego każdy z nas jest wezwany do tego, żeby podjąć osobistą walkę ze złem. A ksiądz Jerzy przypomina nam, że należy zwyciężać zło dobrem i zachować wierność prawdzie. Zauważcie, że bardzo często powtarza się tylko fragment tego cytatu.
Zło dobrem zwyciężaj, ale ksiądz Jerzy mówił dalej, i zachowaj wierność prawdzie. Naprawdę, to jest ciężkie i trudne. Ale jeden ze świętych kanonizowanych przez Kościół mówił, że lepiej, żebyś ty cierpiał za prawdę, niż by prawda miała cierpieć z twojego powodu. Dlaczego? Bo przecież prawda i jedynie tylko prawda wyzwala człowieka z wszelkich form iluzji i słabości. Aby zwyciężyć zło dobrem, jak mówi dziś do nas ksiądz Jerzy, trzeba troszczyć się o cnotę męstwa. Cnota męstwa jest przezwyciężeniem ludzkiej słabości, zwłaszcza lęku i strachu. I teraz esencja. Chrześcijanin musi pamiętać, że bać się trzeba tylko zdrady Chrystusa za parę srebrników jałowego spokoju. Mocne to. I jeszcze jedno. Chrześcijaninowi nie może wystarczyć tylko samo potępienie zła, kłamstwa, tchórzostwa, zniewolenia, nienawiści, przemocy. Ale sam musi być prawdziwym świadkiem, rzecznikiem i obrońcą sprawiedliwości, dobra, prawdy, wolności i miłości. Mocne to wszystko. Cóż powiedzieć na koniec? Chyba tylko to jedno, jak podpowiada ksiądz Jerzy. Zwyciężać zło dobrem to zachować wierność prawdzie. Tobie i mnie życzę, żebyśmy zwyciężali zło dobrem i w każdej najmniejszej i największej rzeczy, i tej średniej też, zawsze byli wierni prawdzie. Szacunek wszystkim dobrym ludziom.